Szanowni Państwo, w imieniu Muzeum Historycznego Miasta Tarnobrzega i Tarnobrzeskiego Oddziału Strzelca chcę Państwa serdecznie powitać, jak co roku w dzień śmierci Władysława Jasińskiego Jędrusia pod pomnikiem jemu poświęconym i poświęconym jego żołnierzom. Spotykamy się w pogodzie takiej jak z piosenki Jędrusiowa Dola, ale tym bardziej cieszę się, że tak licznie Państwo się zebrali, ażeby uczcić postać niezwykłą, bo Władysław Jasiński był postacią w historii Tarnobrzega rzeczywiście wybitną, jedną z niewielu, którym udało się z kart historii lokalnej przejść na wielkie karty historii narodu i państwa polskiego. Władysław Jasiński, nigdy mało o tym powtarzać, był jednym z pierwszych w Polsce organizatorów oporu niepodległościowego po agresji Niemiec i Związku Sowieckiego na Polskę. Stworzył jako jeden z pierwszych na ziemiach polskich najpierw organizację Odwet, a potem oddział partyzancki. Niezwykłe jest to, że nie tylko był jednym z pierwszych, ale to, co stworzył pod koniec tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, przetrwało aż do końca okupacji. Mogę powiedzieć, że mało takich przypadków w historii ziem polskich pod okupacją, ażeby dzieło stworzone przez jednego człowieka przetrwało tak długo i to przetrwało również śmierć jego organizatora. Władysław Jasiński jest postacią, która zasługuje na wspomnienie również i dlatego, ponieważ może stanowić dzisiaj pewien wzór, pewien wzorzec wychowania patriotycznego. Kiedy spieramy się, jak wychować młode pokolenie, czy mówić o walce, czy mówić o pracy, Władysław Jasiński był tym, który swoim żołnierzom mówił, iż walka, praca i nauka powinny iść z sobą w parze. Wychowani, wykształceni przez niego ludzie, jego żołnierze z odwetu i oddziału Jędrusie, to ludzie, którzy po wojnie stworzyli niezwykłe środowisko, którzy po wojnie osiągnęli bardzo wysokie pozycje na różnych stanowiskach pracy. Pół roku temu umarł jeden z ostatnich, jeżeli nie ostatni, jego żołnierz Zbigniew Kabata Bobo, wybitny Żołnierz, ale również wybitny naukowiec. Większość żołnierzy Jędrusia to tacy ludzie. Warto o tym mówić, warto o tym przypominać, ponieważ Jędruś jest tą postacią, która może służyć, jak powiedziałem, nam w dwudziestym pierwszym wieku, nam szukającym patriotycznych wzorów. Proszę teraz oddział Tarnobrzeskiego Strzelca o apel poległych.
Marsz. Do czytania apelu pamięci weszną.
Rodacy, w siedemdziesiątą drugą rocznicę bohaterskiej śmierci Władysława Jasińskiego, legendarnego dowódcy partyzanckiego z lat drugiej wojny światowej, stajemy tu, w Tarnobrzegu, przed pomnikiem Jędrusiów, symbolem chwały i pamięci tych, którzy tworzyli organizację Odwet oraz oddział partyzancki Jędrusie. Pochylmy głowy w zadumie i skupieniu, mając serca przepełnione pamięcią i wdzięcznością dla tych, którzy spełniając swój wielki oraz patriotyczny obowiązek wobec ojczyzny, złożyli na jej ołtarzu największy dar, własną krew i życie. Dowódco oddziału partyzanckiego Jędrusie, twórco i komendancie organizacji Odwet, poruczniku Władysławie Jędrusiu Jasiński, stań do apelu!
Poległ na polu chwały!
Antoni Tosiu, Marianie Gorycki, którzy wraz ze swoim dowódcą polegliście w starciu z żandarmerią niemiecką w Trzciance. Stańcie do apelu!
Polegli na polu chwały!
Zdzisławie de Ville, Wando Szczęśniak, Bolesława Kozłowska, którzy polegliście w trakcie pacyfikacji Sulisławic. Stańcie do apelu!
Polegli na polu chwały!
Stanisławie Jasiński, Józefie Gorycki, Stanisławie Maruszaku, Tadeuszu Czub, Władysławie Chyjku, Stanisławie Chyjku, Wincenty Jando, Witoldzie Kozioł, Stanisławie Kuraś, Wincenty Łopatko, Ewo Łutowicz, Wiktorze Macoszek, Józefie Rosenblatt, Władysławie Skowroński, Kazimierzu Szpilko, Zygmuncie Szpilko, Karolino Stawiarz, Marianie Turbak, Marianie Wątróbski, Marianie Wiktorowski, Karolu Wojteczko, Bronisławie Zybura, Zbigniewie Różycki, Józefie Biernat, Janie Piela, Franciszku Kasak, Józefie Kasak, Franciszku Motyka, Kazimierzu Wiszniowski, Bolesławie Czub. Stańcie do apelu!
Polegli na polu chwały!
Wzywam i was, wszystkich niezłomnych członków organizacji podziemnej Odwet, rodziny i krewnych partyzantów zamordowanych w obozach koncentracyjnych i obozach pracy, którzy swoją postawą do końca oddani byliście Polsce. Stańcie do apelu!
Cześć ich pamięci!
Wzywam i was, mieszkańców wsi Stróżki, Tursko i Osali oraz innych wsi zamordowanych przez Niemców za udzielanie pomocy partyzantom. Stańcie do apelu!
Cześć ich pamięci!
I was wzywam, wszystkich pozostałych bezimiennych partyzantów legendarnego oddziału partyzanckiego Jędrusie, żołnierzy Armii Krajowej oraz batalionów chłopskich, którzy na tej ziemi spoczęli, na zawsze dając dowód swojego bohaterstwa i oddania ojczyźnie, wszędzie pełniąc swą ciężką służbę, płacąc krwią własną za umiłowanie wolności.
Cześć ich pamięci! Chwała bohaterom!
Baczność. Do szyku wstąp.
Szanowni Państwo, w imieniu organizatorów chcę jeszcze raz podziękować wszystkim za przybycie. Dziękuję serdecznie panu prezydentowi, panu przewodniczącemu. Dotarł do nas pan starosta. Serdeczne dzięki, to jest ważne, żebyśmy pamiętali o tych, którzy byli przed nami, którzy tworzyli naszą historię. Tworząc tą historię, tworzyli naszą tożsamość. Znając przeszłość, tak naprawdę możemy poznać nasze dzisiaj i możemy próbować zmierzać ku naszemu jutru.
Oddział baczność. Moją komendę w miejscu. Rozejść się.